No los jest przewrotny. Rok temu Justyna Kowalczyk, nie startując w Tour de Ski, wbiegła na Alpe Cermis w tym roku. Choć jej bardzo zależało na skończeniu wyścigu, to się nie udało. Wiemy, że zemdlała, że trafiła do szpitala, co no nie musi oznaczać niczego poważnego, bo już raz tak się zdarzyło w Turynie, że zemdlała na trasie olimpijskiej, mimo że ją przekonywano, że nie powinna potem wystartować na 30 km, to jednak się zawzięła i tam zdobyła pierwszy swój medal na ważnej imprezie. No wiadomo, że teraz tak nie będzie, bo to jest inna Justyna, ale to też jest pytanie, jak ona zareaguje na to, co się stało w finale Touru, czy się zaweźmie bardziej, czy bardziej się będzie skłaniać do tego, żeby się oszczędzać. Do czego też już ma prawo, jak mało kto w polskim sporcie. Na razie jest dużo niewiadomych. Wiemy tylko, że no już przez te ostatnie kilkanaście godzin to narastało takie zniechęcenie do tego, co się dzieje po tym wczorajszym etapie Tour de Ski 10 km stylem klasycznym, który był naprawdę torturą, bo i narty nie pracowały tak jak trzeba, no i zmęczenie narastało. Wtedy Justyna skończyła bieg, bo chciała skończyć cały tour, nie zeszła z trasy. No dziś też nie zeszła z trasy, tylko ją z niej zniesiono. No ale to zawsze jest wielki ból dla wyczynowego sportowca. No i ważne to pytanie, co dalej. To pewnie nie jest ostatni komentarz na ten temat w najbliższym czasie.